Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować taką oto bazę, czyli taką zapadnię po prostu, że jak klikniecie ten przycisk, to znaczy dźwignię, to wam się otwiera tutaj to, patrzcie. Klikamy i tu, o, tak żeby to działało, o, tak się typ jakiś. Oczywiście to jest, widzowie, technik. Ja sobie pójdę na RTP i wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, więc tak, nie dziwcie się, jak będą małe pomyłki, bo po prostu ja to robię drugi raz w życiu, więc może być, no pewnie będą, chociaż nie, no nie wiem, czy będą pomyłki. Ja sobie sikierki użyję, nie musicie sikierki używać, ale ja mam taki plugin World Edit. Dobra, tak, nie, tu nie chyba. Dobra, patrzcie, tu robimy tak. W sumie tutaj dam dirta. No i patrzcie. Tutaj kolejne. Czekajcie, czy ja to dobrze robię? To będzie... To dobrze chyba robię, tak? Nie, źle. Czy dobrze? Dobra, zobaczymy, widzowie, później. Dobra, tym się zajmiemy później. Tutaj sobie rozkopcie. O, i patrzcie. Stawiacie takie coś. Bierzemy sobie redstone'a. Przekaźnik redstone'a tutaj stawiamy. O, tu tak. Tu idzie. Jak chcecie, żeby to było, żeby bardziej tajne to było, to robicie po prostu sobie tak, żeby tych mechanizmów nie było widać tutaj, jak ten redstone tu idzie, to robicie po prostu tak, o. Chociaż nie, tak nie, tak. Tak to już jest, tak to ja nie zrobię, bo ja tam zrobiłem inaczej, patrzcie. Możemy ewentualnie, albo wiecie, jak ja to zrobię? Tak, o, gdzie? Dobra. Tu sobie przejdę na szybko. Nie, dobra, tu musimy tak, o. Tutaj normalnie, tutaj normalnie. Sobie idziemy, dobra.
Nie wiem, czemu ja cały czas tego survivala odpalam. No i patrzcie, mamy takie coś. No i teraz sobie postawimy takie coś. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale raczej dobrze. Przynajmniej podejrzewam. Teraz chyba tak. O, dobra. I teraz potrzebujemy gdzieś dźwignię postawić. Gdzie to się zaczyna? To stąd niech sobie to pójdzie. Teraz to idzie. Znaczy, dźwignię możecie gdzie chcecie, na przykład tutaj. Tylko poczekajcie, bo to nie może tak być. Musi być troszkę niżej. To tak będzie działać, nie będzie. Tak. Spróbujmy. O. No i mamy tutaj dźwignię. I jak klikniemy, to nie wychodzi to. Poczekajcie. Co tu się stało? A już wiem chyba. Niszczymy. Tutaj stawiamy i chyba... Nie, tak na pewno. No, nie wiem, ten technik tutaj klika. Coś ewidentnie źle tu musi być. Czy... No może spróbujmy jeszcze raz tak. Mam pomysł. Właśnie, co ja tu zrobiłem, dobra. I teraz tak klik. O! O, i działa. Patrzcie. Klikamy. Patrzcie, teraz jest na przykład otwarte. Teraz jak kliknę, to jest zamknięte. A teraz jak kliknę, to jest otwarte i patrzcie, tak spadacie na dół do swojej bazy i tu robicie bazę swoją, nie? Plugin, widzowie, plugin do takiego czegoś, że można na przykład... Czekajcie. O, no i spadamy.
No i tutaj już zbudowaliście tak naprawdę, nie? No i poczekajcie. A plugin do takich rzeczy, że możecie robić takie rzeczy na przykład. Takie. No to macie plugin w opisie. A dobra, zamknąć, okej. I patrzcie, tutaj kolega stoi. Zamyka was i do niego się tepacie. Ukośnik tepa i jego nick. Ja się na przykład do technika tepnę. Nie wiesz, czy mnie zaakceptować. No i to chyba będzie na tyle z dzisiejszego filmu. Dajcie łapkę w górę i suba i to na tyle.